Cześć, witajcie. Bywałem sporo w terenie ostatnio, ale sympatyczne są zajączki, co? Bywałem w terenie często i mam całe mnóstwo materiału. Fajny byczek młodziutki. Mam mnóstwo materiału, ale nie ma sensu, żebym was zanudzał tymi naszymi słoneczno-chmurnymi sprawami bez sensu. Tak jak wspominałem ostatnio, poruszymy tutaj w tym filmie pewne bardzo ważne zagadnienie. Buziaczek ode mnie. Poruszymy bardzo ważne zagadnienie, z którym już się zetknęliśmy na kanale. A zajmiemy się tym dzięki temu, że nasz kolega Krzysztof przysłał mi ciekawe fotki i nagrania. Patrzcie, jaki potwór z bagien. Tak, <clears throat> bywałem w terenie. Nockę spędziłem też pod gwiazdami. Pogoda była bardzo fajna, wieczory przecudne. O, tutaj w nocy siedzę. Księżyca troszkę przypilnowałem, jak zachodził. Fajnie, fajnie tak sobie posiedzieć w nocy. Tutaj on zaraz dotknie ziemi, bardzo wyraźnie go było widać. A <clears throat> zauważyliście, jakie mnóstwo całe robaczków świętojańskich lata? Przepiękne zwierzątka, co? Już kończymy z tymi opowieściami i zaraz przejdziemy do sedna sprawy. Za chwilę na zdjęciu zobaczymy tęczę. Moi drodzy, czy do tęczy da się podejść i jej dotknąć? Co? Jak myślicie? A czy ktoś, kto stoi pod tęczą, ten człowiek numer 2, jak stoi pod tęczą, to gdzie on widzi tą tęczę? Nad swoją głową? Czy gdzie on ją widzi? A promienie? Czy można do nich podejść i zanurzyć się w nie? Czy gdybym teraz zostawił kamerę i pojechał samochodem 20 km dalej tam naprzeciwko, za horyzont, to czy bym się zanurzył w te promienie? Czy może ten czerwony człowieczek pojechać 20 km dalej do tego czarnego człowieczka i czy mogą się odwrócić za plecy i czy zobaczą te promienie, czy nie zobaczą ich? Już omawialiśmy te rzeczy w różnych filmach, ale musimy do tego wrócić, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne zagadnienie. No i ponieważ kolega Krzysiek, którego zdjęcia widzieliśmy już w tym filmie o apokalipsie, Krzysztof podesłał mi fajne fotki, które zaraz zobaczymy i z tej okazji właśnie zajmiemy się tym tematem. Tak w ogóle to mam trochę waszego nadesłanego materiału.
I powinniśmy zrobić film z waszymi zdjęciami, kurna. No i tutaj teraz mamy właśnie Krzyśka nagranie. Będzie więcej zdjęć. Przyjrzyjcie się dobrze. Czy widzieliście u siebie na swoim niebie kiedykolwiek takie cuda, naprawdę ogromne cuda dziejące się gdzieś tam na horyzoncie podczas zachodu słońca albo wschodu słońca? Z pewnością widzieliście takie zjawiska. Zobaczcie, jaka tam jest gra świateł, jaka gra cieni, prawda? I jak myślicie, jak to daleko od was się dzieją te rzeczy? Czy to jest setki kilometrów od was? Czy może dziesiątki kilometrów? A może zupełnie bardzo blisko, kiedy stoicie na jakimś płaskim terenie? I przy takich zjawiskach właśnie zachodzi dokładnie ta sama zasada, co z tęczą, tak? Nie możecie tam pojechać, wsiąść w samochód i pojechać do tych czerwonych chmur, do tych zjawisk, które się tam dzieją. I trzeba pamiętać o tym, że w danym momencie, kiedy wy widzicie na horyzoncie takie zjawiska, to tam pod tamtymi czerwonymi chmurami żyją i mieszkają ludzie, tak? To co ci ludzie powinni widzieć nad swoimi głowami? Przypomnijcie sobie, kiedy ostatni raz widzieliście tak niesamowite zjawiska na niebie, dziejące się tuż nad waszymi głowami. Bo ja nigdy takiego czegoś nie widziałem. Nigdy przenigdy jak żyję. A co widzą ludzie, którzy tam właśnie na tym filmie Krzyśka mieszkają tam dalej, pod tamtymi hen chmurami? Co tam ci ludzie mogą widzieć, co? Dzięki wielkie Krzyśkowi za nadesłany materiał. A tutaj są zdjęcia z Pixabay. Tak więc, moi drodzy, pamiętajcie o tym. Patrzycie w niebo i widzicie, co się dzieje, jakie cuda się wyprawiają na horyzoncie, tak? Pamiętajcie, że tam żyją jacyś ludzie i tam wybuchłaby panika, gdyby takie rzeczy zaczęły się dziać nad głowami tych ludzi. A nigdy czegoś takiego nie doświadczamy, prawda? Najwyżej od czasu do czasu możemy widzieć nad głowami czerwone chmury, tak? Bo ta czerwień potrafi się rozlać czasami na całe niebo. Ale ta główna akcja w chmurach dzieje się zawsze gdzieś tam hen na horyzoncie. To samo z tęczą. Ona jest daleko, pod nią mieszkają ludzie i do tej tęczy my nie możemy się zbliżyć. To samo z takimi promieniami. Choćbyśmy jechali 100 kilometrów do tych promieni, to one zawsze będą trzymały się na dystans i nigdy się w nie nie zanurzycie. No i to koniec filmu, proszę Państwa. Pamiętajcie o tym. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dziękuję Krzysztofowi za nadesłane materiały. Bywajcie zdrowo i szczęśliwie, na ile to możliwe w tych zwariowanych czasach. Pa!